Przez praktycznie cały trzynasty wiek w Europie nastąpiło ogromne ożywienie gospodarcze związane z kolonizacją nowych ziem, rozwojem dużych gospodarstw wiejskich oraz rozbudową i urbanizacją miast w okresie średniowiecza. Jednakże już na początku czternastego wieku ten okres ożywienia gospodarczego zaczął przyhamowywać, gdyż z każdą kolejną dekadą gospodarowano coraz więcej ziemi, która była o wiele gorsza jakościowo od tych istniejących między innymi w Europie Zachodniej, co doprowadziło do spadku produkcji rolniczej, szczególnie, szczególnie w rejonach Europy Środkowej oraz Wschodniej. W całej tej sytuacji nie pomógł również fakt, że w roku tysiąc trzysta trzecim przez Europę Środkową przetoczyła się tak zwana mała epoka lodowcowa, podczas której doszło między innymi do zamarznięcia Bałtyku w tysiąc trzysta trzecim roku, w wyniku czego został w znaczącym stopniu ograniczony na pewien czas handel morski i możliwość uprawy roli, zwłaszcza w przymorskich regionach położonych nad brzegiem Bałtyku. We wszystkim tym nie pomagał również fakt, że w roku tysiąc trzysta czterdziestym ósmym przez Europę przetoczyła się największa w tamtym okresie epidemia choroby, jaką była dżuma. Nazywana również czarną śmiercią, doprowadziła ona do śmierci blisko jednej trzeciej całej ówczesnej populacji europejskiej, co doprowadziło nie tylko do ogromnego spadku populacji europejskiej, ale i do poważnego załamania się gospodarczego wielu państw i regionów na świecie. Wszystko to sprawiło, że od drugiej połowy czternastego wieku poszczególni władcy europejscy, aby poradzić sobie z narastającym kryzysem, zaczęli coraz częściej dopuszczać się procederu zwanego psuciem monety, polegającym na zmniejszeniu zawartej w pieniądzach ilości szlachetnego kruszcu, by zachować dotychczasowe nominały, co jednak doprowadziło w kolejnych latach do poważnego kryzysu pieniężnego i załamania się wiele ważnych spółek handlowych, między innymi wśród państewek włoskich. Wszystko to sprawiło, że na przełomie czternastego i piętnastego wieku w poszczególnych państwach europejskich doszło do coraz większych niepokojów społecznych, które sprzyjały między innymi buntom chłopskim wzniecanym przez społeczność chłopską w obliczu narastających problemów społecznych i gospodarczych. Do pierwszego dużego buntu chłopskiego, który zapisał się na kartach historii, doszło na terenie Flandrii, na terenie dzisiejszej Francji, w latach tysiąc trzysta dwadzieścia trzy do tysiąc trzysta dwadzieścia osiem, podczas którego lokalni chłopi zbuntowali się przeciwko swoim francuskim panom, sprzeciwiając się ich polityce podnoszenia podatków. Ich bunty doprowadziły do tego, że praktycznie cała Flandria stanęła w ogniu krwawej i brutalnej wojny. Dopiero w roku tysiąc trzysta dwudziestym ósmym w wyniku interwencji francuskiego rycerstwa udało się ten bunt w końcu stłumić, ale za cenę spustoszenia prawie całej Flandrii. Do kolejnego dużego buntu doszło w roku tysiąc trzysta pięćdziesiątym ósmym, tym razem w samym sercu Francji, gdzie zbuntowała się ludność chłopska, między innymi z takich rejonów jak rejon paryski, Pikardia, Normandia czy Szampania, w wyniku czego spora część Francji zaczęła buntować się przeciwko rządom szlachty oraz samego króla. Ostatecznie bunt ten został stłumiony przez króla dzięki szybkiej interwencji rycerstwa, ale za cenę ogromnych masakr wśród lokalnej ludności. Ostatnim dużym buntem chłopskim, który wybuchł w czternastym wieku, był bunt Wata Tylera z tysiąc trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku, który wybuchł na terenie Anglii. Angielscy chłopi również zaczęli buntować się przeciwko coraz wyższym podatkom, które zaczęli na nich nakładać angielscy szlachcice oraz król. Bunt Wata Tylera jest uważany za największy ze wszystkich buntów chłopskich czternastego wieku i wielu uważało nawet, że miał on największe szanse na sukces, gdyż prowadzeni przez Wata Tylera, przywódcę rebelii, zbuntowani chłopi zdołali odnieść kilka lokalnych zwycięstw nad siłami angielskiego rycerstwa, a nawet zdołali oni na pewien czas zająć i splądrować Londyn. Wówczas to ówczesny król Anglii Ryszard drugi w akcie desperacji zgodził się na wszczęcie rokowań pokojowych ze zbuntowanymi chłopami. W rzeczywistości jednak był to z jego strony podstęp, gdy tylko Wat Tyler wraz ze swoimi stronnikami przybył na spotkanie z królem, aby wynegocjować pokój i lepsze traktowanie chłopów, został na rozkaz króla pojmany przez jego żołnierzy, a następnie stracony. Utrata lidera sprawiła, że zbuntowani chłopi szybko się załamali, a ich siły zostały ostatecznie stłumione przez wojska angielskiego rycerstwa. W ostatecznym rozrachunku wszystkie bunty zostały stłumione przez panujących monarchów i ich rycerstwo. Jednakże sam fakt, że chłopi w ogóle zdecydowali się chwycić za broń i podważyć władzę i autorytet swoich władców, świadczyło o tym, w jak głębokim kryzysie gospodarczym znalazła się Europa w dobie czternastego wieku.
czternasty wiek był również okresem, w którym zaczął podupadać autorytet papiestwa. Trzynasty wiek był powszechnie uznawany za okres dominacji papieża w Europie, nasilania się chrześcijańskiego uniwersalizmu, w którym to decydującą rolę odgrywa Stolica Apostolska. Jednak z początkiem czternastego wieku sytuacja zaczęła ulegać diametralnej zmianie, kiedy to autorytet i władza papieża była coraz częściej podważana nie przez cesarza niemieckiego, ale przez monarchów stanowych poszczególnych państw europejskich. Jako pierwsi na wojenną ścieżkę z papieżem poszli królowie francuscy, poczynając od Filipa Pięknego, który już na początku czternastego wieku, próbując opodatkować Kościół we Francji, podważał autorytet ówczesnego papieża Bonifacego ósmego. Cały ten konflikt eskalował jeszcze bardziej, kiedy w roku tysiąc trzysta dziewiątym francuskie duchowieństwo praktycznie zdominowało scenę polityczną Stolicy Apostolskiej i zaczęło decydować o wyborze kolejnych papieży, w konsekwencji czego w latach tysiąc trzysta dziewiąty do tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem każdy kolejny papież był wybierany spośród francuskich duchownych, którzy następnie reprezentowali interesy głównie Królestwa Francuskiego. Jakby tego wszystkiego było mało, ówcześni papieże zdecydowali się przenieść siedzibę swojej władzy ze stolicy apostolskiej do francuskiego miasta Awinion, w efekcie czego stali się oni niemal całkowicie zależni od władzy francuskich królów, co rozpoczęło trwający ponad pół wieku okres tak zwanej, tak zwanej niewoli awiniońskiej, podczas którego to właśnie korona francuska posiadała władzę nadrzędną nad papieżami. To jednak sprawiło, że reputacja i autorytet papiestwa w Europie drastycznie zmalały i wielu domagało się tego, aby papież powrócił do Rzymu. Nastąpiło to dopiero w roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym siódmym, jednak nawet zakończenie niewoli awiniońskiej nie zdołało odbudować reputacji papieża, w konsekwencji czego już rok później wielu zaczęło kwestionować dotychczasową władzę dysponowaną przez papieży w Rzymie, co sprzyjało procesowi znanemu jako Wielka Schizma Zachodnia, podczas którego poszczególni duchowni z różnych części Europy zaczęli wybierać swoich własnych papieży na swoich własnych odrębnych konklawach i soborach, w efekcie czego w latach tysiąc trzysta siedemdziesiąt osiem do tysiąc czterysta siedemnaście na terenie Europy istniało aż trzech papieży z trzema różnymi siedzibami. Pierwszy z nich był papież z Awinionu, którego popierali Francuzi i ich sprzymierzeńcy, między innymi Szkoci. Drugim papieżem był papież z Rzymu, który był popierany między innymi przez Anglię, Niemcy oraz Włochy.
Z kolei trzeci papież rządził na terenie miasta Piza od roku tysiąc czterysta dziewiątego. Ten chaos, jaki zapanował w szeregach hierarchów kościelnych, sprawił jeszcze bardziej, że na początku piętnastego wieku władza i autorytet papieża były podważane na niespotykaną wcześniej skalę. Przełom nastąpił dopiero w roku tysiąc czterysta czternastym wraz z rozpoczęciem obrad Soboru w Konstancji, który ostatecznie doprowadził do tego, że w roku tysiąc czterysta siedemnastym odsunięto od władzy wszystkich dotychczasowych papieży i na tym soborze wybrano nowego papieża w osobie Marcina piątego, który zdołał scementować ponownie wszystkie struktury kościelne, kończąc tym samym okres Wielkiej Schizmy Zachodniej. Jednocześnie jednak Sobór w Konstancji próbował całkowicie przebudować system władzy obowiązujący na terenie całego Kościoła, uważając, że od tego momentu najwyższą władzę i autorytet w Kościele powinien posiadać Sobór Powszechny, który będzie reprezentować interesy Kościoła i całego świata chrześcijańskiego i którego władzy podporządkowany powinien być nawet sam papież. To jednak spotkało się ze sprzeciwem papieża Marcina piątego, który nie chciał, aby autorytet papiestwa został podważony przez sobory powszechnie, w konsekwencji czego przez następne kilka dekad toczyła się rywalizacja pomiędzy zwolennikami papiestwa a zwolennikami idei tak zwanego koncyliaryzmu, który zakładał, że to sobory powszechne powinny być najwyższym autorytetem w Kościele. Ostatecznie Marcinowi piątemu i jego następcom udało się podważyć władzę i autorytet koncyliarystów, w efekcie czego papież ponownie stał się najważniejszą osobą w strukturach kościelnych. Nie zmieniało to jednak wszystko faktu, że do połowy piętnastego wieku władza papieska została w tak znaczącym stopniu osłabiona, że niemożliwym stało się powrócenie do dawnego trzynastowiecznego uniwersalizmu papieskiego i chrześcijańskiego, który wcześniej obowiązywał w Europie. Wszystkie te wydarzenia sprzyjały rozwojowi nowych ruchów reformatorskich, reprezentowanych przez różne radykalne odłamy duchownych czy uczonych świeckich, które domagały się całkowitej przebudowy Kościoła, jego dotychczasowej hierarchii i pozycji w Europie. Za jednego z pierwszych reformatorów zaliczał się John Wycliffe, który był jednym z angielskich teologów i profesorów w Oksfordzie. Żyjący w drugiej połowie czternastego wieku, domagał się gruntownej i radykalnej reformy całego Kościoła i jego dotychczasowej struktury. Uważał, że Kościół stał się hierarchią za bardzo korporacyjną, w której większą wagę przykładano do władzy politycznej i dóbr materialnych niż do krzewienia wiary chrześcijańskiej. Dlatego uważał on, że prawdziwy Kościół powinien stać się mistyczną wspólnotą osób wybranych przez Boga, które powinny prowadzić duszę do zbawienia. Oprócz tego teolog zanegował nadrzędność papieża wobec Kościoła i uważał, że Pismo Święte powinno być swobodnie czytane i interpretowane przez każdego chrześcijanina bez niepotrzebnych komentarzy zawieranych przez władze kościelne. Oczywiście program reform przedstawiony przez Johna Wycliffa został szybko zakwestionowany przez władze kościelne, które ogłosiły angielskiego teologa heretykiem i na każdym kroku starały się tępić działalność jego ruchów reformatorskich. Jednakże dzieła Johna Wycliffa przetrwały próbę czasu i w kolejnych dekadach ruchy tak zwanych Lollardów, czyli ubogich księży oraz wiernych, którzy promowali proste życie zgodne z Ewangelią, zaczęły sprzeciwiać się autorytetowi hierarchów kościelnych, domagając się gruntownych reform w ówczesnym świecie chrześcijańskim. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.